Rozmnażanie tamaryszka. Pobieramy zdrewniałe sadzonki, takie w długości około 15-20 cm. Obrywamy na dole liście, jeżeli są, bądź takie te maluśkie kwiatki, jak to kwitnie. Ukorzeniamy w ziemi z piaskiem, czyli należy troszeczkę dać ziemi, troszeczkę piasku. Wymieszać to. Należy to dobrze wymieszać. Robimy dwa dołeczki. Po dwie sadzoneczki będzie w doniczce. W zasadzie po dwa te pędy zdrewniałe. Moczymy w ukorzeniaczu i do ziemi. W ukorzeniaczu i do ziemi. Podlewamy raz po to, żeby oczywiście dać roślinie wodę, a dwa po to, żeby dobrze się ziemia obkleiła wokół tego sztobra, tej zdrewniałej sadzoneczki i powypełniała ewentualne gdzieś tam wolne przestrzenie, jeżeli takowe tam jeszcze są. No i sadzonki tamaryszka w doniczkach. Późnym latem, w okolicach sierpnia, jeżeli się one przyjmą, jeżeli pojawią się listki, znaczy, że się korzonki wytworzyły, przesadzamy na miejsce stałe, bądź ewentualnie na przyszłą wiosnę, tylko wtedy dobrze taką młodą sadzoneczkę jednak gdzieś przezimować, bo ona mogłaby na zewnątrz w tej doniczce nie dać rady. To tyle.